Czemu się nie otwiera? Dawaj, głupia torebko! Ja chcę makaron! To bez sensu! Ugh! Ty! Co się stało?
Eee, co jest? Rozwalę go!
Nic takiego, po prostu otwierałam makaron.
A, no dobra.
No to bierzemy go w obroty. Ach, jedzonko! Hmm, zaraz, zaraz. Czegoś mi tu brakuje. Tu jesteś, Dżemiku. Uwielbiam cię, wiesz? Uch, nie dam rady. Hej, David! Potrzebuję kogoś silnego.
He? Silnego, co? To z pewnością ja. Hej, no co tam?
Otworzysz ten słoik?
Jasne, że tak. Pomogę ci. Proszę, potrzymaj mój ciężarek.
O, łe, myślałam, że będzie cięższy.
Szczelnie zakręcony, co? Eee! Dawaj! Otwieraj się, przeklęty słoiku! Jeszcze raz. Nie mogę wyjść na cieniasa. Eee!
I jak tam? Odkręciłeś go już?
He? O, no zobacz, ciekawa sprawa. Jeszcze nie odkręciłem. O, chwilkę, muszę odebrać. Przepraszam, za chwilę wracam. Dobra, nie patrzę, w nogi! Uff, nareszcie. Durny słoiku, przez ciebie najadłem się wstydu. Chwilę, taśma klejąca, to jest to! Haha, wystarczy przykleić krótki kawałek. Sprawdźmy, czy się trzyma. I ciągniemy. Dawaj! Jest! Otwarte! Jestem genialny!
O, przyszedł już. Dobrze, robię się głodna.
Sorki za tamto. Przyniosłem twój dżemik, tylko odkręcę do końca.
Wow, jak ty to zrobiłeś?
To nic takiego.
Tu, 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 tu. Lejemy sobie mleczko. Hm? No super, mleko się skończyło. Przynajmniej w połowie pełna. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Dobra, mam ciastka, mam mleko, teraz tylko serial. Dobre, dobre, dobre. Hm? Co jest? Ciastko się nie mieści. Muszę jakoś zamoczyć je w mleku. Och, trudno. Pozostaje mi skropić ciastko palcami. Och, moje ciastko! Super. Mam cię. Uff. Ała, ała, ała! Ale przywaliłam głową. Że też to mnie spotyka. Wiem, że zakurzone nie tuczy, ale jakoś... Nie, czekaj, czekaj. Mam pojemnik na ciastka, puste miejsca, szklanka. He, to przecież takie proste. Sprawdźmy. Nalejmy mleko do pustych miejsc. Oby nie przeciekało. Chyba jest dobrze. Jestem genialna! Teraz maczamy ciastka w mleku. Nareszcie moje ukochane ciasteczka. Mmm. He? Zaraz, czemu tak paskudnie smakuje? To mleko? Przecież nie mogło skwaśnieć. Dobra, dobra, który dziś mamy?
Nie!
Halo? Pizza przyszła? Dobry, ja z pani zamówieniem, proszę. Miłego dnia i tak dalej.
A, tak! Rekin wygrywa!
Tak, przepraszam, musiałam otworzyć drzwi.
O, pizza! Uwielbiam pizzę! Pycha! Wygląda świetnie! Pizza to żyćko! Wezmę ten kawałek. Wygląda najlepiej! O, nie chcę odejść. Nie wyciągnę go. Mamusia mi pomoże. O, rozmawia przez telefon. W porządku, poczekam, aż skończy. Mamo, pokrój mi pizzę.
Nie teraz, kochanie. Mamusia rozmawia.
Och, ale ja chcę jeść. Jestem głodny. Najgłodniejszy na świecie. Pizza! Jestem bobrem. Zeżrem to pudełko. Om, nom, nom. Zaraz wystygnie. Muszę ją jakoś pokroić. Hej, mój rowerek! Wygląda jak nożyk do pizzy, ale się kręci. Nie zawiedź mnie, rowerku. Brum, brum. Tak jest! Dajesz, dajesz, rowerku! Calusieńką, uratuj mnie! Tak, gotowe! Wreszcie mogę ją zjeść. Mniam, mniaśna. Mm, uwielbiam pizzę.
O, poczekaj chwilę. David, sam sobie ukroiłeś pizzę, jak dorosły. Ech, no dobra, sprawdźmy, czy księgi się zgadzają. O, nawet się zgadza. Nieźle. Spójrzmy tutaj. Która godzina? Uf, jeszcze nie ma przerwy. To przenosimy tutaj, tę komórkę czyścimy. Która godzina? Siedzę nad tym chyba godzinę. Jeszcze parę minut do przerwy. Jeszcze chwila, już za chwilę. Ach, jest! Dzwonek! Precz z tymi śmieciami! Tak. Cały dzień na to czekałem. O, wczorajszy obiad jeszcze wala się po stole. Nie szkodzi, mam świetne rozwiązanie. Rozetnę paczkę nożyczkami. Wytnę kwadrat na wierzchu. Proszę, to wystarczy. Teraz podgrzeję wodę w czajniku elektrycznym. Tak, pora wlać wodę do woreczka. Hehe, <laughs> jestem genialny. Powinni mi więcej płacić. Zaraz. Coś za dobrze się tam bawią. Nikt nie będzie patrzył, jak jem. Ach, w końcu odrobina prywatności przy jedzeniu. Makaron już się ugotował. No to próbujemy. O tak, wyśmienity, kuszący aromat kurczaka. Mhm, to dopiero dobre kluchy.
Jest, ale to będzie super. O, mniejsza. Hmm, co to za facet? Chodzi jak gdyby nigdy nic. Zaraz, co on tam ma?
Tak, jajko na twardo.
O, ja też lubię jajka. Pójdę do niego.
Ua, coś ty za jedna?
Cześć, kierowniku.
U, ale od niej jedzie. E, patrzy pani na moje jajko? Nie oddam go, nie.
Szlag, muszę udawać, że płaczę.
Hm? Co ona wyprawia? Przeraża mnie. Ciągle się na mnie gapi. Dobra, dobra, podzielę się. Tylko obiorę. I już, po skorupce ani śladu. Proszę wziąć resztę.
Ble, jest pełne twoich zarazków.
Cofnijmy to. Kurczę, teraz to mi przykro. O, wiem.
Co on tam ma? Pisze coś?
Sprawdźmy, jak najlepiej podzielić jajko. Musi być na to jakiś sposób.
Poczekaj. Długopis, daj mi go.
Yy, właśnie nim pisałem.
Mam pewien pomysł. Rozkręćmy długopis. Wyrzucamy to. Mnie interesuje sprężynka. Mam tego właśnie mi trzeba. Teraz jajko poproszę. Pokroję je sprężyną. Proszę, całkiem rozcięte, tak idealne połóweczki. Normalnie nie mogę z mojego geniuszu. Ty, te jajka naprawdę nieźle wyglądają. Oto pańska część, kierowniku.
Świetna robota, co za sprytny pomysł.
Będziesz to jeść, kierowniku.
Moja ulubiona miseczka w kropeczki.
Tak, trzy paczki.
Przygotowałam już mąkę i mleko. Gotów, David? Najpierw zaczniemy od jajka. Wbij je do miski. O tak. Weź jedno i też spróbuj.
Tak, na bank se poradzę. Nie, mamo? Gotów? Bum!
Och!
Dobrze mi poszło, mamusiu?
O, e, nieźle. Weźmy teraz mleko. Dolejmy nieco do jajka. Niedużo. Okej, twoja kolej, David.
Fajnie, lubię mleko. Doleję do jajek.
Matko, wlał wszystko. Nie szkodzi. Teraz mąka. Wsypię trochę, a potem zamieszam. Matko, mąka mi się wysypała. Co za bałagan? Nie wierzę, że to zrobiłam.
Nie martw się, mamo. Mamy trzy paczki. Włożę jedną do worka z mąką.
David, kochanie, co ty robisz? Ach, ja cię, jak to zrobiłeś?
Teraz wystarczy wsypać do miski. Trzęsu, trzęsu, trzęsu.
Wychowuję geniusza. Kiedyś będzie sławnym kucharzem.
A jak? Sławny kucharz to ja.
Pokroilibyście jajka z prężynką? Piszcie w komentarzach. Wyślijcie ten filmik znajomym i subskrybujcie nasz kanał, żeby nie przegapić nowych, równie ciekawych odcinków.